Rucham ci starego, ci napisze gościu na czacie, ty no zobacz. No patrzcie go, no. Co to w ogóle za kultura? No ta dzisiejsza młodzież to w ogóle zero kultury, kurwa. No.
Black Friday na Case Drop EU. Najmocniejszy event tego roku. Sprawdź mega promocję, nawet 50% taniej i zgarniaj najlepsze skiny. Ulepszaj skiny, korzystając z nowego upgradera. Kliknij pierwszy link w opisie i sprawdź sam.
Dobra.
10 HP ma, spoko.
Patrzę, przejście do BS-a po prostu z Romana.
Osoby.
No to może nie było
Kiedy?
Powiedział, jak przechodziliście na dasie.
Ale do siebie mówiłem.
Jak nie.
Nie.
Ja pierdzielę.
Jedź, Izak.
No jadę. Słyszała, wiesz co, bo teraz nie mogę, bo strzelam do gościa. Ja teraz jeszcze raz robię rekord fragów, wiesz, Myszko?
Bez odpalam.
No, bo tatuś jest mistrzem Europy w koda. Jeden z BS jest. Leży z szóstki.
Ściana.
CT, no.
Pomogę ci.
Ale to jest Kasancin Forte, panowie, przecież kurwa.
No,
Nie wiedziałem, że to tak łatwo jest.
O kurwa. Nie.
Oj, oj, oj.
No kur... Mateusz, czemu ty bijesz?
Piotrek!
Chodzi, Mateusz.
Wszyscy na Piotrka, Piotrek z Gulwąsa!
Nie drzyj tej mordy tak.
Skul tego wąsa, Piotrek! Skul wąsa!
Mateusz, zamknij mordę.
Co?
Jak mu powiedział?
Ja stąd idę!
Słyszałem.
Chrobole to! On jest impostorem! Dobra panowie, pogódźmy się, wódeczkę mam. Komu polać?
Cztery płyty główne i cztery skrapy. Cztery płyty.
A jeszcze ciepło jest okej, także potem się przyda.
Wódeczka schłodzona. Piotruś, banieczkę?
Ja dziękuję. Ja z tobą nie piję.
A gdzie już drewno?
A ja z frajerami, nara.
To drewna nie.
Pizdy ta gra.
Aj, busta nie było.
Maja, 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 Maja! Aj, aj, aj.
Kurwa! Przecież rozjebie zaraz coś! Kurwa, się nie da w to trafić! Zajebane!
Że ma wejść za ciebie wtedy, żeby to się udało.
Nie, powiedział, żebyś zamknął mordę.
A, no to ładnych tam wyrazów uczysz, naprawdę. No.
No to ja ci nie każę tu wchodzić, ja chodzę i jakoś żyję.
nie wiem, jak tak możesz.
No słucham, no to ja chciałem wielki dom, a ty chciałaś mieszkanko, to proszę, no nie mam miejsca, żeby to składować.
No ale rozumiem, że chcesz kontynuować tutaj pato streaming, nie?
Oczywiście, ja wiem co, wiesz, to jest w cenie teraz.
No.
Chyba w tym meczu to...
Myślę, Izak mówi, Mateusz, musisz, a ja 16 HP za auto.
No. Ale ta mina Mateusza, jak nie trafię, <laughs> to faktycznie się schował.
Jak podniósł głowę, jak wychylił za... Jak podniósł głowę, jak wychylił, patrzcie na to. Jak wychylił, to podnosi... Jak podnosi głowę, no nie wierzę, ty, no zobacz.
Nie ma tam nikogo.
Ale jak się idealnie zgrało w ogóle, no przecież <laughs> jak podnosi głowę, żeby wychylić. No Mateusz po prostu gra ciałem, no.
A najlepsze
Niesamowite.
Mateusz jak zaczyna strzelać, robi taką minę Jokera wtedy.
Robi,
to nie zawsze też jak
Ale właśnie najbardziej tak nie trafia. Jak się musi bardzo skupić.
Jak flesza dostaje. Tak, jak flesza dostaje, to też ma Jokera.
Kot starający na pustyni to jest mina. Uspokój.
Tak, spokój.
Zaraz będę flashował.
Patrzę
Flashuję jakoś od ściany i wychylam powoli. Jest pod schodami, pod schodami, pod schodami.
Mhm. Nie masz więcej? Możemy razem jakoś podejść.
Mhm.
O nie, zjebałem!
Dobrze,
nie.
Jest to! Mamy to, mamy to!
Aj, kurwa, ja wjebałem, kurwa, na środek.
Tak jest.
A powiedz jakieś takie trudne, takie trudniejsze zdanie po angielsku. Na przykład zakręć wąsaj, Piotrek.
Spin your mustache, Peter. I would like to fuck you.
ładnie.
Chyba twist bardziej powinno być, ale...
Spin jest też dobre.
<laughs> Nie, no, spin jest dobre.
Spin your mustache.
No jest, tak, ojciec w rodzinie jest alkoholikiem, matka w rodzinie ma dwubiegunowość w ogóle i wiesz, i to też jest tak.
O,
I tam jest rodzeństwo jeszcze, jest siostra chyba i dwóch braci. No i siostra tam...
Podlasiu.
Siostra tam się...
Tak wygląda.
Zakłada w ogóle, czy schostować?
Pomóc.
Chodzą góra?
Jeszcze kurnik jest, drzwi i kurnik. Co ty robisz tak z nimi? Pierdolony!
Nice.
Bo 25 dolków jest do zgarnięcia.
No.
Obkręcił się na 5, 2K, obkręcił się na 5. Rzuć mnie.
Ja wchodzę.
Do środka, do środka! Przesuń się.
Ała, ała, nie siekierą! Ty kurwo, ała!
Pana!
Ulecz mnie!
Jesteś łamany teraz! Jesteś łamany!
Zajebcie go!
Tomek jest, Tomek jest!
Co się dzieje?
Ty kurwo! Pevor!
Tomek jest!
Ała, pomocy!
To jest?
To Tomek jest, no!
Pevor jest.
Pevor, to Pevor. No ale Tomek!
Zajebał mnie!
Pofi Tomek, Pofi Tomek są...
Pod schody.
Leży.
Sorry.
O, ale dałem Sajowi,
Stary.
Ja łupa to kasujesz i macie Wygrywacie na heady.
Nie chodź, Galo.
Nie mam flashu żadnych.
Idźmy sobie po prostu.
Ja pójdę pierwszy, co? Oj, super!
Oj, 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 oj.
Super, Peworczy, brawo.
Nie widziałem, ale się poskładali chyba jak z domu zapek.
Tak, jak zapałki.
Ach, daj broń Pogowskiemu, please.
Nie w drzwiach.
Mogę wyjechać na prawo kurnikiem. Co myślicie?
No chodź, Tomek.
Czekaj, jestem z tobą.
3, 4.
Nice,
Elegancko, Zajebiście, tak.
Mamy pakę.
Ja cały czas schowany.
Mamy pakę, pop, ty tam kurwa stój.
Super.
Nice!
Ale to musi wyjazd.
Nakarmiliśmy leszczy i później.